Europoseł Łukasz Kohut zaapelował, aby Katowice wraz z Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolią stały się Europejską Stolicą Kultury dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Czy to się uda? Zapytaliśmy mieszkańców Katowic. Zapraszam do zobaczenia sondy. Martyna Majewicz. Katowice mają szansę stać się Europejską Stolicą Kultury?
Ciężko mi stwierdzić, nie mam pojęcia.
A myśli pan, że Katowice mają taki potencjał?
Myślę, że jest to możliwe.
Dlaczego?
Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym głębiej.
No, myślę, że dobry pomysł.
Mają Katowice szansę?
Myślę, że tak.
A dlaczego?
Nie no, ogólnie dobra komunikacja jest, prawda? I myślę, że jak najbardziej ten pomysł może wypalić.
Mam nadzieję, że tak. Życzę tego z całego serca miastu Katowice.
Katowice mają taki potencjał, jak pani myśli?
Wie pani, ja wprawdzie nie jestem mieszkanką Katowic, ale kiedyś tutaj pracowałam i wydaje mi się, że tak, ponieważ jest tutaj dużo wydarzeń kulturalnych. Są teatry, kina, mają miejsce różne wydarzenia kulturalne, także myślę, że jak najbardziej ma taki potencjał.
Czy Katowice mają szansę stać się Europejską Stolicą Kultury?
No nie wiem, no chyba tak, no bardzo piękne miasto jest.
Czy ja wiem, żyję tu od urodzenia i moje miasto się zmienia na moich oczach, także mam nadzieję, że tak będzie. Dużo młodzieży mamy. Myślę, że tak powinno być. Kultury trochę zabrakło do starszych ludzi. Nie ma zbyt dużo takich imprez typu Dzień Kobiet tu w Katowicach na miejscu. Wszystko Zabrze, Chorzów, gdzieś tam trochę dalej. Co bardzo mnie też by cieszyło, jakby to było tak troszeczkę bliżej. Dosyć często korzystam z biletów do teatru, jak są po pięć złotych. Ale też już nie ma komedii, tylko są już poważniejsze sztuki. No cóż, Katowice niech się zmieniają.
E, ciężko powiedzieć. E, wiele, wiele fajnych rzeczy ostatnio się dzieje, w festiwale, ko- koncerty, ale e, myślę, że konkurencja też może być zacna. Na przykład Kraków, Warszawa, Wrocław.
Naj, jak najbardziej.
A dlaczego?
Bo proszę spojrzeć, tak, proszę spojrzeć, jeżeli pani zna Katowice, że tak powiem, stare i zobaczyć teraz, jak Katowice wyglądają, to to już jest miasto kultury. To nie musi się stać miastem kultury.
Dużo zmian na korzyść, na lepsze, także, że, że, że no, oby miało szansę.
No, mnie się wydaje, że tak.
A dlaczego?
Po prostu, bo się rozwija wszystko. No i pięknie miasto się robi.
Czy Katowice mają szansę stać się Europejską Stolicą Kultury, jak pani myśli?
No myślę, że tak.
A dlaczego? Jaki pani widzi potencjał w tym mieście?
No duże miasto, Jakieś tam są tutaj teatry. No trudno mi powiedzieć, tak jak mówię, nie jestem z Katowic.
Mają szansę, uważam, <laughs> bo posiadają bardzo dużo instytucji kulturalnych, no i wydaje mi się, że mają dużą szansę.
Zdecydowana większość uważa, że są szanse na to, aby to właśnie tutaj była Europejska Stolica Kultury dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Czy tak będzie? Czas pokaże.